Odkąd nieprzemyślany chaos mam na wyciągnięcie ręki, coraz bardziej cenię sobie celne, skuteczne zjawiska. Bangkok nie był jednym z nich. Bardziej był jak azjatycki strumień świadomości. Losy dziesięciu milionów ludzi były podgrzane upałem i oblepione smogiem. Odkrywanie miasta za dnia nie było najłatwiejsze. Dopiero nocą łapaliśmy, no właśnie, oddech może nie, ale mango sticky rice zdarzało się. W tym zakładzie rzeźbiarskim był zakaz fotografowania. Dostrzegłem go, gdy już wychodziliśmy. Wieczorami znajdowaliśmy swoje ścieżki. Jak widać, nie tylko my. W ciągu dnia byliśmy wdzięczni za każdą kawiarnię z klimatyzacją. Wszystko, co zdołaliśmy wypić, wyłaziło przez skórę i zostawało na niej jak słony pancerz. To jest pad thai. dziesięć razy tańszy niż w Warszawie. A to, nie wiem, bydlak śmierdziel. Ech, ulga, że już go nie ma. Do kawiarni Jedi wracaliśmy tyle razy, że obsługa wpuściła nas na taras. Na ten taras weszliśmy z ciekawości, a wyszliśmy <laughs> z muzycznego zażenowania. Wisienka na bangkokowym torcie ważyła kilkadziesiąt ton. To dla mnie równie zdumiewające, jak to, że zadzieranie głów ku posągowi ktoś kiedyś dokładnie zaplanował. Czasami lubię, gdy nie ma na co reagować. Ale lubię też zapowiedzi, deklaracje i nowe fakty w sprawie. Bangkok dostarcza nadmiaru tych ostatnich, gardzi równowagą i nie pyta cię o zdanie. A mi w podróżach zależy na tym, aby usłyszeć w sobie chociaż kilka z tych zdań.